Witam wszystkich. Dziś troszkę o nowościach. Mąka, tak, biała, ale to nie jest do końca zwykła mąka. Wyostrz, to jest mąka z żyta krzyca. Biała pięćsetka. Powiem, że próbowałem piec chlebki i wychodzą genialnie. E, wiadomo, żyto krzyca to jest taka pradawna odmiana żyta. Taki odpowiednik orkiszu wśród żyt. Nie jest to bardzo wydajne żyto, aczkolwiek naprawdę smak wypieków jest niepowtarzalny. Mogę porównać to zwykłe żyto kontra żyto krzyca, to po prostu kto spróbuje z żyta krzycy, ten nie wróci do wypieków z normalnego żyta po prostu. Wiadomo, każdą mąkę przed użyciem trzeba przesiać, także tak to wygląda. O właściwościach prozdrowotnych tej mąki to po prostu, żebym nie skłamał, to odsyłam, żebyście poczytali troszkę. Ja wiem tylko tyle, powiem, że naprawdę pieczywo wychodzi niesamowite. Tydzień czasu może śmiało leżeć, nie czerstwieje. Także mąka jasna, żyto krzyca. Cena siedem złotych za kilogram. Myślę, że to jest cena atrakcyjna jak na to, że to jest z żyta krzyca, która po prostu metodami ekologicznymi produkowałem, więc zero nawozów, zero oprysków. Yy, powiem tylko tyle, że denerwują mnie wszystkie ogłoszenia na O L X, gdzie indziej piszą, że ekologiczne, ekologiczne bez certyfikatów. A jak się wczyta ogłoszenie ekologiczne, bo nie pryskane na grzyba. Albo że nie pryskane, ale nawozy były dawane i tak dalej. Tutaj nic nie było dawane. Nie mówię, że ekologiczne, bo nie ma certyfikatu. Przez wzgląd na tych wszystkich, którzy się babrają w papierach i mają certyfikaty, to ja mówię, że metodami ekologicznymi, czyli praktycznie można to śmiało sprzedawać jako ekologię, jeśli by był certyfikat. Żadnych można badać, żadnych pozostałości, żadnych oprysków nie ma tu nic. Dobrze, także to pierwszy produkt. pięćset z żyta krzyca. Teraz będziemy dalej. Kolejny produkt. Nie, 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 to nie są otręby. To jest mąka razowa. W tym młynie, który mi to przerabia, właśnie robi taką grubo, takie płateczki. Z mąki razowa z żyta krzyca. Yy, wyglądają może tak średnio fajnie ta mąka, ale powiem Wam, że zaczyn chodzi niesamowicie na tej mące. Yy, tutaj wstawię filmik, jak zaczyn mi chodził, jeszcze w życiu nie widziałem, żeby zaczyn dosłownie bulgotał. Yy, a tu naprawdę super, super chodzi zaczyn na tej mące razowej. Yy, spróbuję jeszcze upiec kiedyś chlebek cały z takiej mąki razowej. Zobaczymy, jak wyjdzie. Naprawdę widzę, że, że drożdże kochają mąkę razową i naprawdę super chodzą. A to jest tak samo z żyta krzyca.
Coś miałem jeszcze powiedzieć na temat tego, ale mi umknęło. Za razówkę mąkę cenię sobie sześć złotych, złotówkę taniej niż za jasną. I polecam naprawdę na zakwasy wszelkiego rodzaju, jak ktoś robi, też fajne wychodzą. Zaczyny i w ogóle dodawanie do chlebka, naprawdę super sprawa. Także taka mąka wyglądająca jak, jak płatki owsiane praktycznie. Taka razóweczka. Z żyta Krzyca. Super żyta, naprawdę żyto Krzyca jest fajne. Mi się podoba. Były troszkę problemy techniczne, ale udało się rozwiązać, więc mąka jest do dyspozycji. Dobra, w tym miejscu stawię filmik, jak wchodzi zaczyn na tej mące z żyta Krzyca. I to nie koniec nowości. Kolejna nowość, kasza gryczana z mojej gryki, co pokazywałem, gdy kosiłem. Może nie jest idealna, trafiają się też takie ziarenka, nie, nie przeobłuszczone, ale to jest wszystko spowodowane tym, że to jest robione na maszynie zabytkowej. Zabytkowej maszynie mi to pan przerabia, dlatego nie jest idealny, aczkolwiek smak tej kaszy rekompensuje te małe niedogodności. Kasza smakuje naprawdę nieporównywalnie z tymi kaszami mm, przemysłowymi, że tak powiem. Tutaj oczywiście tak samo zero nawozów, zero oprysków. Dodam tyle, że oczywiście bez glifosatu, ale no nie oszukujmy się, nie tylko glifosat jest yy, standardem, jest pryskanie gryki przeciwko chwastom jednoliściennym. Tu tego nie było robionego, także to jest naprawdę nawozu nie widziało to pole i ani oprysków. Więc gryka tak samo można powiedzieć, kasza gryczana yy, tak jakby ekologiczna, metodami ekologicznymi robiona. Co więcej, yy, pan, który mi to przerabiał, mówi, że to jest jakaś kasza staroda-, znaczy gryka starodawna, która naprawdę jak przerabiał, mówi, że całkiem inaczej pachnie niż te obecne, że tak powiem, jakoś modyfikowane czy mm, uszlachetniane, o, to będzie lepsze określenie. On twierdzi, że on tylko wrzuci sobie w piec, bo to jest prażona kasza i czuje, jaka to jest i po prostu chętnie już nawet klientów mi nasyła na grykę, bo mówi, że to jest taka fajna starodawna, a on wie, bo przerabia długo grykę, ma tak samo gospodarstwo ekologiczne, więc temu panu ufam. I naprawdę smaku jest fajna kaszka, bez oprysków, bez nawozów, eko. Co teraz w dobie importu z Ukrainy, co większość kaszy jedzie z Ukrainy czy gryki, to moim zdaniem to jest na wagę złota coś takiego. Jem i wiem, że to jest Dobre. Cena to też dziesięć złotych. Przerób trochę kosztuje, więc yy, muszę te dziesięć złotych wziąć. Przy jakichś większych ilościach to wszystko oczywiście do dogadania. Także i z mąką, i z tym wszystkim. A myślę, że to nie jest yy, za drogo, jeśli chodzi o produkt, który jest praktycznie eko, teoretycznie nie, bo nie ma certyfikatu, jak wspominałem. Oczywiście też mamy mąki orkiszowe, jak widać, jasne. Niestety ciemnych mąk orkiszowych nie mam, bo mi przy, przy, przymiela to yy, bezpośrednio, bez obłuskiwania, więc tylko wychodzą typy pięćset, robi takie. Ale mąka orkiszowa fajnie wychodzi, yy, chlebek orkiszowo-krzycowy, trochę mąki orkiszowej, trochę z żyta krzycy. Także, także, także polecam. Więc, więc tak to wygląda. Oczywiście tu widać jest do pakowania sprzęt, wysyłam wszystko, nie ma problemu. A jeśli chodzi o, o czym się żywimy, to kiedyś nagram odcinek, jak to wygląda od strony rolnika, jak to wygląda na polu, ile się stosuje nawozów, środków ochrony roślin i tak dalej. A ja uważam, że można spróbować zdrową żywność produkować. Tylko jeszcze troszkę świadomości ludzkiej brakuje, żeby to lekko, troszeczkę może drożej kupić, aczkolwiek też udowodniłem, że chleb pieczony ze samego orkiszu wychodzi w cenie chleba sklepowego, a jeśli upieczemy yy, krzycowo, orkiszowy, to wyjdzie jeszcze taniej niż, niż sklepowy, więc można zdrowo jeść, tanio jeść i, i być zdrowym, a nie pakować w siebie przemysłówki, na które się zużywa, jak wszędzie. No niestety. Środki chemiczne są wszędzie i się uszlachetniacze w mąkach zwykłych są i są też yy, na polu się dodaje też opryski. Dobra, nie, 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 te, nie, to nie jest na temat, na teraz. Dobra, tylko tak w skrócie, nowe nowości, zapraszam do kontaktu i dziękuję bardzo.